Siemanko, witam, witam jeszcze raz na kanale, Winogrono z tej strony, Paweł Paska. A dzisiaj nie będzie dużo o winie, a bardziej taki odcinek organizacyjny. A jeżeli tam oglądasz ten kanał od jakiegoś czasu, a wiem, że kilka osób z Was tam mnie śledzi, coś tam ogląda, to na pewno zauważyłeś, że nic nie zauważyłeś przez ostatnie kilka miesięcy. Nic nie wrzucałem i dlatego ten odcinek, bo to się zmieni, mam nadzieję. <laughs> A generalnie plan jest taki, żeby troszeczkę bardziej się skoncentrować na, na kanale. No i dlatego taki odcinek. Z powodów e, osobistych nie mogłem przez jakiś czas e, e, wrzucać e, nic na kanał. No ale teraz wracamy z powrotem. E, także taka zapowiedź. Troszeczkę będzie zmian. Nie każdemu, znaczy chyba nie wiecie, ale generalnie mam jeszcze jeden kanał, który generalnie ma wszystko to samo, w którym który, który ten ma, a tylko że jest całkowicie po angielsku. Z racji tego, że mieszkam za granicą od jakiegoś czasu i e, stwierdziłem, że fajnie byłoby zrobić kanał o winie, tylko dylemat był taki, czy zrobić go po polsku, żeby było dla Polaków, czy po angielsku, żeby było dla wszystkich, czy zrobić po angielsku z napisami, czy po polsku z napisami, no i to tak bez sensu. Także stwierdziłem, że najlepiej, naj, najłatwiej, najbardziej autentycznie dotrzeć do widza, czy do widzów, czy do ciebie, do was, jest w, w twoim języku lub po angielsku, jeżeli nie mówisz po polsku. Więc zrobiłem dwa kanały, jeden jest po polsku, drugi jest po angielsku. Mówię w nich to samo i generalnie odcinki wyglądają, odcinki wyglądają bardzo, bardzo podobnie. dziewięćdziesiąt pięć procent są takie same, z różnicą taką, że w jednym mówię po polsku, drugim po angielsku. No i stwierdziłem też z małą podpowiedzią kolegi, że dobrze by było w sumie je połączyć i wszystko mieć na jednym kanale, łatwiej, bardziej zorganizowane będzie wszystko, a też dla ciebie jest łatwiej, bo możesz sobie zobaczyć, jak mówi po angielsku, sprawdzić swój angielski, sprawdzić mój angielski. Jeżeli uczysz się angielskiego, to poznasz terminy po angielsku. Jeżeli chcesz obejrzeć odcinek, może mieszkasz za granicą, może mieszkasz w Polsce, może chcesz podkręcić komuś zagranicznemu e, mój kanał, no to masz, kurde, opcję, bo jest po angielsku też. Wszystko na tym samym kanale. Także taka będzie zmiana niedługo i żeby było wiadome, dlatego zapowiadam, e, witam z powrotem, bardzo się cieszę, że, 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 że widzimy się jeszcze raz, znaczy ja cię nie widzę, ty mnie widzisz, a może kiedyś. <laughs> A, no i generalnie co? A, mam kilka pomysłów na nowe odcinki, a, będą się nowe rzeczy działy, mam kilka odcinków, a, które kiedyś tam zrobiłem, czy coś tam kiedyś nagrałem, rok temu, pół roku wcześniej, a, tydzień, dwa wcześniej. No i to pójdzie na nowy kanał, także tam może, może troszeczkę inaczej wyglądam, dłuższe włosy mam, no nie wiem, troszkę młodszy <laughs> byłem, z rok, pół roku. To też pójdzie jakby do nowego kanału, na ten kanał w nowe odcinki. No i też możesz się spodziewać, że E, wrzucę kilka odcinków, które już wrzucałem na ten angielski kanał, a po prostu wrzucę je tutaj na polski kanał, tak żeby było jakby wszystko już w jednym, e, w jednym kanale, na, jed-, na, na jednej stronie, tak żeby, tak żeby wszystko się zgadzało. Jak będziesz obserwował kanał, no to możliwe, że teraz zobaczysz, że przez kilka tygodni będą wchodzić nowe odcinki, w sumie stare, nowe odcinki, które były po angielsku, po prostu zrzucam je z tamtego kanału na ten, nie? Także też zapraszam do oglądania, sprawdzisz mój poziom angielskiego albo swój poziom angielskiego i jak to wszystko wygląda i brzmi w innym języku generalnie. <laughs> No a poza tym będą przychodzić nowe odcinki teraz w przyszłości. Ach, cholera gorąco. Postaramy się zrobić to tak, żeby to było raz w tygodniu przynajmniej odcinek, ale ja jestem strasznie niezorganizowany, także możliwe, że czasem nie, ale postaramy się, żeby było czasem tak. E, no i co? Zapraszam do oglądania jeszcze raz Winogrono, czyli wszystko w sumie o winie. A, jeszcze jedna taka rzecz. E, możliwe, że będę chciał zmienić nazwę kanału. A może to dalej będzie Winogrono, ale coś jeszcze do końca nie wiem, bo jeżeli to ma być po polsku i po angielsku, no to ci zagraniczni nie będą czaić, o co chodzi w winogrono, chyba że tam przetłumaczę. Także zobaczymy, co będzie. Jeszcze się zastanawiam. No ale takie małe zmiany. Zapraszam do oglądania. No i co? Do następnego, miłego dnia, pij wino, na zdrowie. Narczys.